Mecz numer dwa w tej chwili przed nami, jeden do zera dla Zanstera, best of nine, czyli do pięciu wygranych. Kurde, będzie trochę tego całego grania. Um, nie ma co tutaj ukrywać. Mana kontra Zanster, Zerg kontra Protoss. Mam nadzieję, że lubicie um, taki rodzaj bajki, że wam to nie przeszkadza. Um, Merry-go-round przed nami. Um, karuzela taka fajna. Dobra, jest spawning pool Zanstera. E, Mana w spokoju stawia sobie gate'a. W tej ostatniej grze no trochę szkoda, ale to była mapa, to była mapa jaka była na tej mapie na Didlius Point. Mimo wszystko Protoss ma przechlapane na Zerga. Tam jeszcze Terran sobie jakoś może z tym poradzić dzięki minom, um, Hellbatom, nie wiem czym tylko chce, ale Protoss, Protoss ma problemy na Zerga. Nie ma co ukrywać. Mutaliski są denerwujące, masa lingów, masa roach, no, obrzydliwe robactwo. Eee, dobra, lecimy z tą grą dalej. Eee, jesteśmy na Azubu T V. Mała ciekawostka, jeżeli ktoś nie widział wcześniejszej gry, to może sobie ją przewinąć w przerwie. W przerwie możecie sobie oglądać co ciekawsze motywy. Nie radziłbym zmieniać jakości, bo jak zmieniacie jakość, to się reklama puszcza. Ehm, więc to, to, to nie jest dobry pomysł. Co tu jeszcze? Dwa asymilatory. Dobra, jest ten Nexusik. Mm, można przewijać. To, to jest bardzo sympatyczne. To mi się strasznie podoba na Azubu. Bardzo fajna opcja. Już mówi, że nie ma kappy. Ehm, proponowałbym napisać kappa z małej litery, będziecie wtedy zadowoleni. Tylko to jest taka kappa wersja makulasta. <laughs> Jeżeli chodzi o sam mecz, pamiętajcie w samych początkach, jeżeli mamy show match best of nine, to znaczy King of the Hill best of nine do pięciu wygranych, mówienie na temat otwarć P V P, P V Z przez dziewięć gier jest niewskazane, bo człowiek może dostać e, kręcioła, coś złego może się z nim stać, ale tu się nie martwmy, jest Cybernetic Core dostawiony. Dla tych, co się zastanawiają, dlaczego muszę streamować na Azubu T V, to jest to z tego względu, iż Fnatic podpisał umowę z Azubu T V. Będą streamowali tutaj, to jest impreza teamu Fnatic, więc ja też muszę być na Azubu T V i tyle. I tak to mniej więcej w tej chwili wygląda. Innego wyjścia tutaj po prostu nie ma. Może chcielibyśmy inne wyjście, ale innego wyjścia najnormalniej na świecie nie ma. Dodawane są oczywiście larwy, creep tumerem są rozstawiane. Mana wyjdzie z jakąś lekką agresją, czy wyjdzie postawić X P. Widziałem gdzieś tutaj probę, czy mi się wydawało. Proba!
Jest lekka taka tyci, tyci agresja. Wychodzi tym jednym zelotem z Mothership Corem, to dwóch queenów i dwóch lingów raczej nie ubije, ale może creepa spróbować, Creep spróbować przyblokować. Może postraszyć lekko swojego przeciwnika, tylko błagam cię, Mana, nie strać Mothership Core'a, bo będzie nam wszystkim wtedy bardzo, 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 bardzo smutno, gdyby do czegoś takiego doszło. Cztery gate'y dostawiane przez Polaka, pięć gate'ów. No proszę bardzo, pięć gate będzie ich, więc cała szóstka Owek chce zeskautować. Co zobaczy? Zobaczy dwa gate'y u dołu i nic więcej. Nie chce go wysyłać na śmierć, nie chce robić żadnego kamikaze run, ale Mothership Core powie, nie, kamikaze run to jest to, co ja lubię i giń. Jeszcze dwa strzały, raz i jeszcze jeden. Pięknie. Przyblokowany jest Zanster na nasze nieszczęście, nie, ale stracił sto minerałów i to już powinno nas cieszyć. Widzę, że jest proxy pylon stawiany. No to jest błąd Zanstera, że jest tak blisko swojego przeciwnika, że postawił tę ekspansję tu, a nie u dołu z pewnego... Czy błąd. Na pewno jest... Y, więcej czasu zajmie zajmowanie dojść tam gdzieś na dół. Tutaj tylko, że na dole jest problem, ta baza jest daleko od naturala. Teoretycznie tu jest chyba łatwiej się bronić. Tu byłoby idealnie, gdyby Mana miał ekspansję w tych okolicach. No to tak. A teraz szykuje się ta agresja. dwanaście, dwanaście stalków, dwanaście lingów. Nie widzi tego pylona, widzi jednak tego pylona. Trochę szkoda, że go widzi. Trzy queeny i jeden spine. Może gdzieś dronkę spróbować złapać. Uwaga na lingi, ale dopiero speed zaczął się robić. To jest piękny moment. Nie ma speedu na creepie, owszem, może się tutaj ganiać. Jest przesadzany spine, którego można zesnajpować. Należałoby go zesnajpować. To snipe spine'a, snajpuj go. Dobra, zesnajpował zeloty już na pierwszej linii. Się pojawiają lingi walczące z zelotami. To nigdy nie jest dobry pomysł, ale czy ma inne wyjście? Nie ma innego wyjścia. Z czym trzeba walczyć? Mógł ze stalkami spróbować walczyć. W sumie nie wiem dlaczego. Cztery queeny transfuzje leciały. Jedna za drugą nowe zeloty podchodzą e, i Mana będzie chciał tutaj zmasakrować Zerga, zanim ten rozwinie skrzydła. Skończymy przed dziesiątą minutą. Jest takie prawdopodobieństwo. Mana potrzebuje przy tym jednak zelotów. Mana potrzebuje tutaj trochę więcej zelotów. Bojowe drony rzucone do walki amerykańskie G G i mamy jeden do jednego. Mana remisuje.